Czy ułaskawienie Roberta Bąkiewicza przez prezydenta Dudę to dobra decyzja, tak czy nie?
Tak.
Oczywiście czekamy na wasze głosy, na głosy słuchaczek, słuchaczy Radia Z. Na naszej stronie jest sonda i pod koniec części radiowej dowiemy się, co na ten temat sądzą nasi słuchacze, słuchacze Radia Z. No właśnie, a dlaczego pan uważa, że to jest dobra decyzja?
Dlatego, że ta cała sprawa jest skandaliczna i skazany to powinien być ktoś inny. Dlatego, że przypomnijmy, że e, e, ludzie, którzy tam stali, którzy byli z Robertem Bąkiewiczem, e, bronili w momencie...
Przypomnijmy, że to był rok dwa tysiące dwudziesty, strajk kobiet, doszło do przepychanek przed kościołem i pan Bąkiewicz po prostu zrzucił ze schodów aktywistkę, panią Katarzynę Augustynę, no ale są filmy, można to zobaczyć.
Tak jest. A po prostu, a to jest nieprawda. Ale to jest, ale, to, ale właśnie, no właśnie, i właśnie ten film pokazuje coś innego. Chodzi o to, że y, aktywistka, która atakowała Kościół, nie, przypomnijmy, że Kościół znajduje się pod wyjątkową prawną ochroną konstytucyjną, międzynarodową i nie jest to tak, że każdy sobie może przyjść i tam y, rzucać farby, napluć i cokolwiek.
Subskrybuj, włącz powiadomienia i odkryj treści, które odmienią Twoje życie.